Tradycją drugiego dnia świąt jest huczne obchodzenie lanego poniedziałku. W ten dzień wszyscy biorą do ręki wiadra z wodą i oblewają się nawzajem. W ostatnich czasach wielu ludzi jednak nadużywało tego święta, traktując wodą ludzi, którzy tego po prostu nie lubią. O porządek w Gnieźnie dba Komenda Powiatowa Policji, która ostrzega przed zakłócaniem porządku.
Komenda Powiatowa Policji w Gnieźnie jak co roku w okresie świąt Wielkiej Nocy organizuje działania prewencyjne Bezpieczny Weekend zwią- związane z zapewnieniem bezpieczeństwa porządku na terenie całego powiatu dotyczących całych dni świąt. Wiadomo, drugi dzień świąt, tradycja, tak zwany lany poniedziałek. Tutaj też ostrzegamy, że nie należy tej tradycji nadużywać. Osoby, które przekroczą pewne granice dobrego zachowania, mogą podlegać karze za wywołanie, zakłócenie porządku w miejscu publicznym i przyjąć mandat karny lub może być zastosowany skierowany wniosek o ukaranie do Sądu Rejonowego w Gnieźnie.
Za zakłócanie porządku w tym dniu grożą kary finansowe w wysokości nawet do kilkuset złotych.
Mandat karny jest od dwudziestu do pięciuset złotych.
Apelujemy o nieprzesadzanie z wodą tego dnia, a także o porządek, bo jak mówią, wszystko jest dobre, jak się robi to z umiarem. Pamiętajmy o tym.